Siemaneczko widzowie, jestem Czerwony Lis. Ym, nie włączyłem nagrywania, a zacząłem już bardzo, bardzo osuszać monument. Właśnie, no jak sami widzicie. Co jest? Czemu ja mam takie w ogóle lagi? Yy, dobra. Czemu mi w ogóle O B S tak strasznie laguje? Ja się. Pierwszy raz mi tak laguje, lol. <laughs> Tu jeszcze muszę osuszyć. Gąbek mi brak. To lecimy je wysuszać. Yy, nie chcę, żeby ten filmik był taki nudny, więc on będzie krótki. Ale będzie kilka części, bo to jest pierwszy dzień zmagania z tym. Tak, mam nederytowy set. Muszę kilowce naprawić. Nie, mam, dobra. Myśl-, myślałem, że nie mam czterdziestu jeden. Jakbyście nie wiedzieli, widzowie, to to jest Anarchia S M P. Anarchia dzieci. Czyli S M P. Przepraszam. Ym, no. Tak ten nasz serwer Anarchia S M P nagra-, nazwaliśmy. Nie wiem. Po prostu innego pomysłu nie mieliśmy. Muszę zdjąć buty, bo mi tutaj zamarza. A, to już wiem czemu.
O. Teraz powinno być lepiej. Sam nie wiem, czemu wybraliśmy taką nazwę, bo po prostu. Mhm. Mhm. Tak, tak. O. Tak. I jeszcze wleci chyba, dzisiaj jak to nagrywam, to wleci najkrótszy z najkrótszych filmów na moim kanale, jak na razie. Czyli Merchant. Me, no me, Merchant, ale ja to na, mów, mówię na to, to Merchant, ale mówi się Manhunt. Yy, w sumie to Sagi tak po prostu pisał, są, że Manhunt. Kurczę. Ale sprawdźmy, ile już nagrywam. O, pięć minut, wow. Lagi mam dziwne, nie wiem czemu. Hmm, lepiej.
Jak nie nagrywam, to mam sześćdziesiąt F P S ów, a mam dwadzieścia trzy. Nie ruszam się, jest git. Hmm, nie rozumiem tego. A, i tak B T, tak B T F to, to jest tekstur pack Nolifa. Od razu wam mówię, taki mam tekstur pack. Jakby ktoś chciał pobrać, to może dam link w opisie. Ale nie jestem pewien, czy dam, bo nie wiem, czy mam, czy znajdę ten link. I tak, to jest projekt w sumie mniej wymagający, jaki zrobił Nolif kiedyś. Czyli że zrobił wielką taką... No, zobaczcie sobie po prostu, jak z-, zrobił, że... Jak zrobił to, osu-, że on osuszył cały... No i pochodnie mi zabrali. Teraz muszę wyjść stąd. To pochodnie. No! Ile tego tutaj jest? Tu spawner jakiś jest! <laughs> Ile tam tego? He, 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 he. Nic mi nie zrobisz. Ha. Ale jest konkret. Nie ma i ty kurczę, nie te klawisze, klikam wszystko ten. W sumie nie mam.
Ale patrzcie, jak to się w ogóle zespawnowało. Gdzie jest moja pochodnia? No nie ma. O! <laughs> Łatwo. To jeszcze będę musiał tutaj całe to oczyścić, bo to brzydko to wygląda. Jak jest coś takiego. Jeszcze tu całe to trzeba skopać. Ja cię, ile tu jeszcze będzie roboty. <sighs> Dobra. Piotr, nie czas na głupoty, kupić noże, a nie papierosy. Bo nie prawa autorskie mi zaraz ten. Bo już na jednym filmie miałem prawa autorskie, ale dobra. <laughs> Zezwolił mi. <laughs> Dobra. Widzowie, szczerze, mi się nie chce tego robić. Ale jaki mam wybór? No to, to będzie moja baza, no. Więc... Czy mi się wydaje... Nie, ale ja bym już skończył filmik. Będzie drugi, druga część. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zajmiemy się kolejnym kopaniem monumentu. Więc siema. Hmm, muszę pomyśleć na jak, nad jakimś lepszym pożegnaniem. Ale dobra. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć!